Okej, finał, moi drodzy. Finał, w którym mieliśmy scenę z Jurassic Parku. Tak, kto by się spodziewał. Yy, no i tak. Koniec The Last of Us sezonu pierwszego. No więc tak, z ogólnych myśli, ci co oglądali wszystkie moje recenzje odcinków po kolei wiedzą mniej więcej co myślę, więc mogę tylko podsumować, że ten odcinek jest tym, czego się spodziewałem. Krótką taką winietką w kolejnym miejscu, która kończy sezon, ale no tak naprawdę nie mieliśmy jakiejś wielkiej fabuły, nie jest to gra o tron, rody, rodziny i pozdrawiam tych, co mi wyliczają, że w każdej recenzji wspominam grę o tron. <laughs> No to jest dobre porównanie, bo większość z was też widziała i wie, o co chodzi, nie? Chodzi o skalę wydarzeń i tak dalej. Tu mamy raczej tę dwójkę bohaterów, którzy gdzieś podróżują, co odcinek wpadają na inne miejsce, prawda? E, jeśli tam ze dwa odcinki temu myślałem, że może coś się, jakaś większa fabuła wkopie, jakieś decyzje, jakieś coś tu, ten, to no nie, ostatnie dwa odcinki trwały po czterdzieści minut i to było takie, taki trochę Mandalorianin znowu, taki krótki odcineczek z rozpierduchą, z jakimś tam emocjonalnym momentem typu zostawić ją, czy nie zostawić. I jak już o tym mówimy, odcinek mi się względnie podobał. Poza tym, że cały sezon, cały serial jest zrobiony takim trochę, że ten pierwszy, ten e, pilot był bardzo taki wow, ale tu rzucili pieniędzy, ale wielki świat, godzina dwadzieścia, bohaterowie, epidemia na serio, takie jakieś... Strasznie mi się podobała właśnie ta skala tych wydarzeń, nie? E, finalnie no to mam trochę takie coś w stylu, że gdyby nie to, że jestem youtuberem i robię co tydzień odcinek i tak dalej, to najchętniej bym sobie to zostawił i zbinge'ował. Jakbym komuś miał polecić, zostaw i se zbinge'uj, bo tutaj nie za bardzo jest co rozkminiać między odcinkami, jak w jakiejś grze o tron, żeby tam, czy jakimś, nie wiem, Dark, czy czymś takim, prawda? Więc ja zupełnie szczerze muszę powiedzieć, że tak solidne cały sezon na taką, jakbym miał dać ocenę, mocne siedem. Dobry serial, polecam obejrzeć, przyjemnie się oglądało, dobry technicznie, lubię tą obsadę i tak dalej, ale do takiego jakiegoś epickiego czegoś więcej zabrakło. Przechodząc przez odcinek po kolei, bo nie ma tu dużo wydarzeń, więc może tym razem nie będę chaotycznie skakał. Mamy historię flashbackową matki Ellie, gdzie po prostu widzimy, jak kobieta sobie ucieka i chowa się w domu, jest w ciąży i w ogóle to rodzi, a w ogóle to atakuje ją jeden z zombiako-grzybobiegaczy, jakkolwiek tam nazywaliście. <laughs> Tyle dyskusji jest o tym w komentarzach, że mam bekę. I ona go zabija, ale oczywiście wcześniej zdążył ją ugryźć. To też taki, no to już jest klisza wewnątrz tego sezonu, nie? Takie, że ktoś kogoś pacnął, ale wcześniej no tam oczywiście jakieś ugryzienie ma, ona tutaj na udzie. I ona rodzi Ellie, odcina pępowinę i co, to możemy się domyślać, że z tego powodu Ellie jest odporna, że tam zaszedł jakiś proces takiego, jak nie wiem, jakaś naturalna szczepionka czy coś. W zasadzie miała krótki kontakt i tam coś się udało. No nie wiem, no w każdym razie tak to mniej więcej wygląda i pojawia się ta postać, której nazwiska nie pamiętam, ale ta czarnoskóra aktorka, która tutaj właśnie dowodzi tymi Fireflies i jest koleżanką matki Ellie i bierze ją od niej na zasadzie, dobra, uratuj dzieciaka, mnie zastrzel, tragiczny moment, flashback. No powiedziałbym, że to jest jeden z tych flashbacków takich, będą dyskusje w komentarzach, ale powiedziałbym, że niepotrzebny, ale coś tam dający, tylko widzicie, jak oglądamy taką, znowu, taka krótka winietka, taki po prostu Trzy minuty takiego intra i tak, no okej, no jej matka zginęła w ten sposób, ta ją wzięła, no to nam daje na koniec odcinka, jak Joel mówi, bo ty nie zrozumiesz, a ona mówi, rozumiem, bo to mojej koleżanki było, obiecała, dałam słowo, że ją ratuję. No to po to to było, tak, żeby nam to widzom zasiać, że ona ją znała, uratowała, bla, bla, bla. Natomiast no sama scena taka bardzo, wiecie, no... No nie wiem, w sensie, <laughs> w sensie tak jak ludzie się czepiają do dzisiaj odcinka trzeciego, tam miał był cały długi, fajny spin-off, tutaj no to takie na łeb, na szyję, żeby nam coś zakomunikować. Nie, że źle, jak dla mnie okej, ale bez szału. Pomijam w ogóle sam proces, jak ten, jak, jak ten poród łatwo wyszedł, na zasadzie, że ona patrzy, o dzieciak. <laughs> Tak, ale dobra, no mniejsza. Myślałem, porody w Grze o Tron były szalone, ale w sumie poród podczas tego, jak cię zombie próbuje zjeść, no tego jeszcze nie widziałem, nie? Chociaż w Grze o Tron też coś takiego mogłoby mieć miejsce. Hmm. No i mamy, tak jak mówiłem, Jurassic Park, dojechali do tego miasta i mamy żyrafę i fajna scena i chyba prawdziwa żyrafa, nie? Tam green screen za nią miasto, ale chyba prawdziwa żyrafa. Mamy moment, jak Joel gada z Ellie o tym, że co tu dużo mówić, chciał popełnić samobójstwo drugiego dnia, jak już mu córkę zabili i nie trafił, powiedzmy. Nie udało mu się. I no, ich więź się tutaj pogłębia na naszych oczach e, i nagle ktoś zza pleców sneaky beaky rzuca im granat i Joel się dostaje w głowę. Podoba mi się, że tutaj w ogóle nie ma żadnych wstrząsów mózgu, jak tak ktoś dostanie w łeb kolbą i budzi się <laughs> nieprzytomny, wiecie, dwie godziny później. <laughs> W rzeczywistości to pewnie chłop mógłby z tego nie wyjść, nie? Ale mniejsza, <laughs> już to już się czepiam, nie? No w każdym razie dalej oczywiście dotarli na miejsce. Ja sobie tak myślę, zostało dwadzieścia minut odcinka, no i teraz jak to musi, ja, wiecie, jak się ten sezon skończy? I on ma tą rozmowę z tą kobitką właśnie, której nie pamiętam imienia, i ona mówi, że tak, fajnie, że ją dowiozłeś, ale sprawa jest taka, że żeby z niej zrobić antidotum, szczepionkę czy coś tam, no to trzeba ją zabić de facto. I to był taki moment, tak samo jak z kanibalami miałem, e, wiecie, że się nie kapnąłem w trakcie odcinka, że to kanibale i dopiero na koniec miałem takie, to teraz też to do, do mnie dotarło. Cały czas mówiłem, że no to się pewnie skończy, że on ją zawiezie i albo zostawi, albo nie. A teraz mam takie, no tak. Ale co z tego, że zawiezie? Czy to będzie takie cukierkowo-tęczowe zakończenie, że no pobrali jej krew i świat został uzdrowiony, albo nieuzdrowiony? Mówię, nie. Przecież żeby się do niej dobrać, to można takie naukowe czy pseudonaukowe wyjaśnienie dać, że no właśnie, trzeba, nie wiem, przestudiować wszystkie jej organy pod mikroskopem, albo tam coś mówili tu o mózgu konkretnym tam czymś, ale no wiecie co chodzi, że to nie jest takie, o, no wezmą kawałek krwi i tak, ojej. Bo w sumie jakby tak można było, to równie dobrze mogli pobrać jej krew i Joel mógł sam przez cały kraj jechać, nie? Mógł mieć próbówki w, w plecaku, także, no nie, tak wiecie, albo, no, no albo na, nawet na wszelki wypadek jakby zginęła podczas, nie? E, no i dzieje się coś klasycznego, to znaczy tak, to, że Joel jej nie zostawi, to, że po, w ogóle decyzja jest dramatyczna dla każdego, kto bierze w tym udział na zasadzie urat- potencjalnie uratować ludzkość za cenę życia jednej osoby. Ciężka decyzja, ale zrozumiała, nie? W sensie, wiecie o co chodzi, tak w stylu... No ciężka na pewno, szczególnie dla nas, no bo kibicujemy tej, tym bohaterom, ale tak ogólnie, no to nie, nie chciałbym musieć jej podejmować, o, może powiem tak. No i oczywiście mamy moment, który jak przez cały ten sezon nagle Joel robi coś takiego bardzo jakby to powiedzieć, znaczy nie Joel, tylko scenarzysta chciałem powiedzieć, robi coś takiego bardzo James Bond lata sześćdziesiąte, to znaczy czarny charakter. To teraz ja nie dopilnuję zabicia tego człowieka, tylko wyjdę tam dokonywać swojego misternego planu, który przed chwilą opowiedziałem, a ty sobie tutaj siedź i przypadkiem nie próbuj uciec, prawda? <laughs> Wiecie, z tego pitu, który cię opuszcza do rekina i jakiś tam laser w to celuje w linę, nie? I tak oni wiedzą, że on się będzie stawiał i że potencjalnie jest mordercą i tak dalej. Joel to jest jednak chłop taki, wiecie, że trzeba brać go na poważnie. I nawet nie jest przykuty do łóżka, tylko se siedzi, po czym ona, ja myślałem, że ona powie, przykujcie go czy coś. A ona nie, zaprowadźcie go gdzieś tam, w ogóle rozkutego. I mówię tak, no to jest, taki, to jest ten sezon w pigułce, nie uważacie? Takie w stylu, niby tak realistycznie, niby tak fajnie, dramatyczna decyzja, trzeba będzie ją zabić za cenę tego. I jeb. <laughs> Oczywiście jest to tak poprowadzone, żeby on mógł uciec i mamy scenę full Rambo, sam wszystkich po kolei morduje. No i to też jest trochę takie, po pierwsze, no trochę łatwo. No wiecie, montaż był dobrze wyreżyserowany i tak dalej, ale no trochę łatwo, że chłop, ten, ten Joel nagle tu jest po prostu Johnem Wickiem. No umówmy się, on to jest dosłownie John Wick w tym momencie. To nie jest to, że to jest tam jakiś Joel, co w tych czasach przetrwał i tam czasem kogoś zastrzeli, albo sprytem, albo czymś. Nie, to jest Joel po prostu tutaj armię tych jej żołnierzy po prostu po kolei, na zasadzie czyści korytarze jak jakiś Delta Force, nie? Jakiś, no jakiś John Wick, tak? Po czym wykonuje na nich wszystkich egzekucje bez mrugnięcia okiem, co znowu, no już mówiłem o tym w poprzednich odcinkach. W poprzednich odcinkach jeszcze w komentarzach mieliście rację, jak mówiliście, że się czepiam, że tak bez problemu zabija ludzi, a wiecie, a, a to byli przecież ludzie, którzy chcieli jego zabić. Ci potencjalnie nie chcieli go zabić, więc tutaj już nie do końca to działa, nie? Albo nawet tak ktoś się poddał czy coś i potencjalnie są na tej, po tej samej stronie barykady, nie wiem, mógłby kogoś przecież przywiązać, nie ma na to czasu. No tak czy siak Joel tutaj, no trochę mi to, ja, ja to rozumiem, ja rozumiem wszystkie logiczne argumenty, ale nie pasuje mi to na zasadzie, że Pedro Pascal, który na co dzień taki dobry, zobaczył w Ellie nową córkę, ale jak trzeba, to wszystkich morduje egzekucje i to dobrych ludzi, niedobrych, bez najmniejszego problemu, on nie ma czasu, kulka w łeb, nie? Także mam... <laughs> Ja wiem, że tak było w grze oczywiście, bo to gra, ale mam z tym trochę problemu. Wiecie, to jest tak ukazane tutaj tak bez żadnego w ogóle, ta, ta Ellie nawet powinna patrzeć na niego trochę jak na psychopatę, na zasadzie chłopie, opanuj się. Zresztą no, końcówka odcinka o tym jest, jak ona pyta, co tam się wydarzyło, a on jej ściemnia, że a, napadli ich tam, a tu, a tamto, a w ogóle to tam już przestali w ogóle, już nie jest im potrzebna, nie? I tak, <laughs> także fajnie, nie? No i tak, no i wszystkich zabija, łącznie z jakimś tam lekarzem i no może tych, te pielęgniarki, czy tam jakieś inne te lekarki, nie wiem, kto tam był przy operacji, asystentki, ich nie zabił chyba, no ale zabiera Ellie, zabija też tą na parkingu, która oczywiście wyszła zza kolumny na parkingu, jak to zawsze mieć taką finalną konfrontację, nie strzela do niego, tylko gadają i ją też zabija i też ona mówi nie zabijaj mnie, a on dokonuje egzekucji, także Full, full, w ogóle tutaj Punisher style, Pedro Pascal, zero litości. No jakoś to, ja to rozumiem oczywiście, ale no hardkorowo trochę. No i sobie jadą, dojeżdżają do tamtej tej osadki i tam dochodzą i mają rozmowę i w zasadzie koniec. E, no ciekawe, nie wiedziałem, że tak się skończy, myślałem, że to cały sezon myślałem, że to wiecie, że to inaczej wygląda, że jednak będzie jakiś taki, będzie jakaś więcej fabuły w fabule, że tak powiem, no nie? I ten Joel może na przykład ją dowiezie, ale zostawi, albo nie zostawi, albo coś, albo zginie, się poświęci. Myślałem, że więcej czegoś takiego będzie. To oczywiście to może mieć miejsce w drugiej części czy coś, ja nie wiem. Ale no ogólnie tak jak powiedziałem, dla mnie sezon solidny, dobrze mi się to oglądało, świetne lokacje, świetna reżyseria, zdjęcia i muzyka, tak generalnie technicznie, świetni aktorzy, a scenariusz bardzo dużo dobrych elementów, ale też bardzo dużo takich mniejszych, no co odcinek je wypunktowuje, no nie mogę się nie skupić na tym, że Joel po prostu jest kurwa Rambo i zabił piętnaście osób, tak, i to, i to jeszcze jakichś potencjalnych żołnierzy, chociaż no tam, ja wiem, że to nie byli żołnierze tacy prawdziwi, tylko w postapokalipsie, no ale wiecie, pełnią tu funkcję żołnierza, a on ich tam pam, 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 headshot bierze, strzela, egzekucja, John Wick style, nie? Niby fajna scena, no ale jak cały ten sezon, niby wszystko fajnie, świetnie wygląda, ale gdzieś z tyłu głowy mam, że głupich trochę momentów, trochę niespójności. Taki ten scenarzysta gdzieś tam nie do końca dowodzi, także za całość, tak jak powiedziałem, dałbym siódemkę. Bawiłem się dobrze, chętnie obejrzę więcej, jest to udana adaptacja gry, która stworzyła jakiś ciekawy, dziwaczny świat, chociaż tutaj trzeba powiedzieć, że było dużo więcej zabawy z ludźmi niż de facto z jakimiś zakażonymi, a ci, naj, najbardziej to mnie zawiodło w tym wszystkim to ci zakażeni. Że ci zakażeni to takie narzędzie scenarzysty, o we flashbacku ją zaatakował, więc ona się poświęciła, albo coś takie. Wiecie, ci zakażeni w tym e, sezonie atakowali tylko wtedy, kiedy scenarzysta potrzebował zabić kogoś z bohaterów, albo tak na zasadzie, że właśnie uratowali się, o nie, zostałam ranna, wiecie, takie no, wiecie o co chodzi, nie było takich zwykłych, że wpadli przypadkiem, postrzelali i poszli dalej, albo bardzo mało, coś tam było, ale bardzo mało, nie? Także oczywiście to nie musi być serial o tym, więc ja nie mówię, że to tam, nie wiem, że to jakby równie dobrze mogło ich w ogóle nie być, jest to dramat o naszych ludziach, tylko mówię, że no spodziewałem się więcej w tym kontekście, tak? A jeśli chodzi o ich relacje, no to tak, też od początku wiedzieliśmy, w jakim kierunku to pójdzie. Poszło im to całkiem nieźle, ten Joel, który stracił córkę, chciał się zabić, a tu odzyskał tą wiarę i jest gotów na wszystko, taki Punisher trochę z nową rodziną. No okej, okej. No to <laughs> wszystko jest niezłe, niezbyt wybitne bym powiedział, ale jak najbardziej dobre. Czekam na wasze opinie, oczywiście jak wyjdzie sezon drugi, to będziemy o nim gadać. Piszcie śmiało, jak wam się ten podobał, już tak podsumowując. Spodziewajcie się więcej, mniej. Jak dla mnie dobra telewizja, ale nie wybitna. Piszcie śmiało w komentarzach i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.